Gliwice już kilkukrotnie były nagradzane za najlepszą przestrzeń publiczną województwa śląskiego. I tym razem nagroda marszałka może trafić do naszego miasta. W konkursie nominowano aż 4 gliwickie inwestycje. Park Chrobrego, rozbudowana szkoła podstawowa nr 13, biurowiec Dworcowa 25 i biura w Starej Poczcie powalczą o główną nagrodę oraz uznanie internautów. Ruszyło internetowe głosowanie na najlepsze realizacje zgłoszone do tegorocznej edycji konkursu. Głos można oddać do końca sierpnia na stronie nppśląskie.pl. Do tegorocznej 20. jubileuszowej edycji konkursu zgłoszono 33 realizacje. Głosować można m.in. na rewitalizację Parku Chrobrego, rozbudowę szkoły podstawowej nr 13 wraz z zagospodarowaniem terenu, budynek biurowo-usługowy przy ulicy Dworcowej 25 oraz biura w budynku Starej Poczty. Realizacja, która zdobędzie najwięcej głosów, zostanie uhonorowana nagrodą internautów. Zwycięzców głównego konkursu, który rozstrzygnie jury, poznamy we wrześniu.